Eee, jaki to ma odrzut! Chuj, zajebali mnie! Siemanko ludziska, witam was wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem L J P L, oczywiście już o tym chyba wiecie, a to jest nowa seria z gry Hard Reset. Tak, jest to jedna z pierwszych gier, które po prostu będę sobie nagrywał poza Minecraftem. Trzeba troszkę odchodzić od tego Minecrafta, nie całkiem, ale trzeba troszkę odchodzić, wiecie, coś czasem innego zrobić. A ta gierka moim zdaniem jest idealna do tego, ponieważ jest duży rozpiździel, ja lubię takie gierki, jakoś nie mam dużych strasznie wymagań do gry. Jakby albo jest otwarta przestrzeń w grze, w grze, tak jak na przykład powiedzmy G T A, Saints Row i tak dalej, albo rozpiździel, tak jak to będzie w tej grze. E, pozwoliłem sobie w sumie przejść jakieś ze dwie, trzy misje, żeby mniej więcej wiedzieć, o co chodzi. Ale weźmiemy sobie nową grę. Mam nadzieję, że w miarę będzie wszystko fajnie chodziło. Nowa kampania. Wszystko w miarę jest już ustawione, więc wiecie. Będzie chyba dobrze. Słuchamy, słuchamy.
January seventeenth, twenty-four thirty-six. Sector six, European District, Bazor City. H Q, Fletcher here. Patrol complete. I'll be at Joe's Moonshine. Have someone join me after the shift is over. I don't like to drink alone.
Ja też nie.
Most of the days are like this. I'm a proud soldier of the corporation. Others like me are made by the P R department to be sentinels of the sanctuary, the defenders of Bazor.
Ale fajna muzyka, naprawdę.
Amusingly, I do it for the money. We defend the sanctuary, a network that holds billions of digitalized personalities of human beings. The machines are our enemy. The corporation's eggheads proposed a theory implying the existence of an unsurpassable evolutionary limit of the current A I. The sanctuary is the possibility of the machines to break this limit.
Zajebiste! O, mega. Nie oglądałem tego wcześniej, więc wiecie.
Overtime? Again? H Q. Sector six, multiple casualties. Send backup.
Impossible. These readings.
For fuck's sake, are you blind? At least seven dead. No visual contact with the enemy.
Roger, C L N sixteen. Incident location, Sector six, European District. All units, code red. Regroup on C L N sixteen. C L N sixteen, conduct an area Recon. Just don't go postal, Fletcher.
Okej, no to zaczynamy. Kurde, muzyczka jest naprawdę zajebista, pek. Zapomniałem kliknąć, sorki.
This sector has been compromised. Get to the breach. Investigate and gather evidence on arrival.
Dobrze, dziękuję bardzo.
No, tak więc mamy bardzo fajne tutaj... Um...
Bardzo ładnie to wszystko wygląda, takie wiecie, stare miasto. Dobrze, wiem, że się porusza W A S D, no.
Dobra, idziemy. Uczyłem ogólnie podpowiedzi, żebyście wiedzieli, mieli w razie czego.
Hehe.
Gień zdziro. No. Ogólnie tak, możemy sobie właśnie rozwalać takie elektrycz, elektryczne rzeczy, tak, takie. <laughs> No takie właśnie przedmioty, które jakby nam troszkę pomogą, takie te, tego typu rzeczy. Ogólnie dużo zniszczeń w tej grze jest. Wypierdzielać powiedziałem. Wow. Okej. Nie ma, nie ma, nie porazisz mnie prądem. Siukwo. <laughs> Okej, okay, idziemy dalej. Jumpa. Wiem, że mam skakać. O, już widzicie, tam spierdziela. Tak, to mamy takie nandy. Tak, mamy nandy. Możemy zbierać nandy. Od razu mi się szkoła kojarzy.
Możemy zbierać bramki Nand.
No wiem, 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 spoko. Aha, właśnie. Zapomniałem o tym.
Sekrety.
Okej. Będę się starał jako tako eksplorować troszkę, chociaż nie mam tego w nawyku. Ale żeby, wiecie, szukać jakichś rzeczy. Nie wiem tylko, jak ja wyciszę tą grę, bo jak będę tak napierdzielał, to będzie naprawdę masakrycznie. Tu coś było, coś było. Jest, okej. Tam te nandy nam się przydadzą potem do kupywania jakichś różnych ulepszeń do broni, więc będzie bardzo fajno. Jak to wszystko tylko ogarnę, nie? Gincie! Okej.
O, co ci się stało? Człowieczku!
Ogólnie to jest gra plus osiemnaście, więc wiecie. Więc trzeba uważać, nie? Nie możecie grać w te gry. Nie, nie, one są zbyt brutalne, nie. Nie no, pierdolać! A, nie ma tak. Giń zdziro. Aj! Okej.
You need to disable the energy barrier. Follow the cables and find the control panel's power supply.
No nie będę udawał, wiem co mam zrobić. Tak, tutaj, tędy muszę iść po kabelku, wiecie, kabelek, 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 kabelek. <gasps> Ściana! O nie, co ja zrobię? Nic, po prostu pójdę tędy, tu jest kabelek, tak, tak, tutaj. I tu mamy beczuszkę. Oh yeah. Nie, nie wiem jak wam się podoba, ale mi zniszczenia tutaj w miarę się podobają. Niby jest, wiecie, taki zajebisty system zniszczeń. No jakiś tam jest, nie powiem. Jakiś jest. Och. Przeszedłem przez ogień, nic mi się nie stało, hehe. Okej, tu mamy pyk nandy. Get down! Like a boss. Okej. I tutaj. Proszę bardzo. <laughs> Okej. Okay. Wyłącz. Okej. Szybki save'uś. I lecimy dalej. Tak, tutaj coś chyba było. Czekaj, ta, czekaj, ta, czekaj, ta, czekaj. Aha, tutaj było takie coś.
Free medical exam.
Zbytnio nie wiem, o co tutaj chodzi. Mm. Jakieś tam... Jakieś tam dziwne rzeczy. No ja się na razie w to nie będę zagłębiał.
Get ten percent discount.
Ogarniemy sobie to pewnie później.
Damage security cameras. They are here for your protection.
Co tam się już stuka? Okej, idziemy tam, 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 tam. O, mamy znajdźkę. Tak jakby znajdźkę, powiedzmy. Idziemy dalej. Ogólnie w tej grze jest, jest dynamika. Jest bardzo dynamiczna ta gra. No z dupy się pojawiają, no z dupy. Hehe. Okej. No i z każdego praktycznie robota wypada e, właśnie żyćku, amunicja, więc nie ma takiego jakiegoś, wiecie... O, skończyła mi się amunicja, nie mam w czym napierdzielać ich! Tak, zniszcz. E, czekajcie, gdzie to było tu? I otwarte. Magia!
Welcome to Upgrade Terminal.
O, tutaj mamy ulepszenia. E, tu mamy tak, broń C L N, R R G i sprzęt bojowy. A sprzęt bojowy w sumie zobaczę, bo chyba nie patrzyłem wcześniej tego. Um, pojemniejszy magazynek.
Damage public property.
O, to jest akurat fajne ulepszenie. Co to jest? Skaner taktyczny. Wskaźnik od pozycji wroga. Weźmy sobie to. Zainstalujmy sobie. Większy magazynek nie jest zły chyba. Chociaż czekajcie, czekajcie, czekajcie. Cofnijmy. Nie tym. E, tutaj tak chyba było, tak? A, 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 a.
Damage security cameras.
They are here for your protection.
Strzelanie pocisków plazmowych. Zwiększona prędkość pocisku, szybko strzelność broni i szybsze kumulowanie ładunku. O, to jest dobre. Dobra, kupimy sobie tu. Tak, instaluję. No i dobra, to na razie wszystko, co możemy zrobić. Nie mogę się przyzwyczaić, wiecie, że... E, I myślę, że wiecie, coś muszę nacisnąć, a to tak naprawdę mi... <gasps> Flaszeczki się przewracają! <laughs> Okej, dobra, idziemy tutaj. A wyłącz, idziemy dalej. Mm, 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 mm. Cóż za świetna animacja. Nie, gra, gierka jest naprawdę spoko. Nie pamiętam, z którego jest roku. Okej. Ale chodzi mi tak naprawdę chyba naj, na najwyższych wymaganiach, więc ha, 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 ha. Jest subcio. Okej, tutaj z tego co pamiętam będzie mała rzeźnia. Taka mała, malusieńka. Idźcie, dziady! Eee, jaki to ma odrzut! Chuj, zajebali mnie! <laughs> Okej, wczytamy ostatni zapis. Nie, tu jest ich troszkę dużo. E, już wcześniej jak to grałem, to miałem tutaj nie lada problemy, także no. Trzeba do tego podejść nieco spokojniej, no. Ale to nie jest takie łatwe. Okej. Once again. O! Nowe trofeum. Shit! Ginta, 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 ginta. Żyćku zbieramy, żyćku! Suki! Gdzie to, gdzie to, gdzie to? O tu. Uj! Tego bydlaka trzeba zapitulić. Aaaa! Ty szmoto! Giń!
Ho! Dwa są! Najpierw załatwimy jednego. Dobra, może drugiego też. A! Dobra, przełączamy się na plazmę. Wow! Ole mi pisał. Ty szukwo. Okej, okej. Zbieramy, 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 zbieramy. Żyćku, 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 zbieramy. Ammo chyba już mam, nie? Mam, spoczko. Dobra. Czy mamy coś tutaj? No, także jeden z takich większych, widzicie, mamy jakieś takie większe pole i po prostu z każdej strony napierdzielają nas, nie? Mm. Pyk. Da, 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 da. O chuj, po... <laughs> Pierdzieliłem się prosto w ogień, nie? Spoko. No, no, no co się chowasz? No co się chowasz, powiedz? No, no, no co się chowasz, no? Yeah. Okej. A! Muzyka niestety jakby jest zagłuszana przez strzały, jednakże jest naprawdę fajna i pewnie sobie jakoś znajdę, myślę... Oh yeah, cel osiągnięty, dotarłeś do wyłomu. Także myślę, że sobie znajdę jakiś... Yy, dobra.
Something is feeding our system with false data.
Or someone.
Ścieżkę dźwiękową, wiecie.
The culprit may still be in Sector six.
Do posłuchania.
Have the C L N track the source of the signal.
Mm. Mm.
C L N sixteen. Plant tracking devices. Make sure our system receives the correct data feed.
Sure. Nerd is my middle
You could have shown your soldiering while on patrol, Major. The patrol during which the machines breached the barrier.
name. My first is yes, sir. H Q. The media just announced the number of casualties in Sector six. seven hundred sixty dead. I would call it a medical miracle. Our P R department resurrected about a thousand souls.
Cut it, Fletcher.
Okej, jeżeli ponad siedemset typa zabitych to jest dobry wynik, to...
A few blocks away in one of the alleyways near the viewing tower, you will find a generator. Plant the first tracking device there.
Nie wiem, w jakim oni świecie żyją, naprawdę. No okej. Mamy piętnaście minut nagrania. A przejdziemy sobie chociaż jeszcze część tutaj. A, czekajcie, gdzie tu tędy, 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 no. Tędy. No. Tędy, okej. Zobaczcie, nie, nie pamiętam. Mimo tego, że grałem w to wczoraj, to już nie pamiętam jak to, gdzie to i po co i jak chodziłem, więc... Więc wybaczcie. No gdzie spierdzielasz? Kurde mać. Szmato! One rąbane tak skaczą, kurde, tak wiecie, podbiegają, podbiegają i nagle tak skaczą. Ha! Wkurzające te roboty. Wkurzające. Yeah, what the fuck, ale mi wypierdzieliło to. O! A, tu ogień, okej, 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 okej. Coś czuję, że zaraz zginę. Coś tak czułem. I zgadłem. Moim zdaniem bardzo dobrze zginąłem. Bo zlamiłem totalnie, nie?
A few blocks away, the viewing tower, you will find a generator.
Okej. Dobra, dobra, nie pierdolę. Już wiem, gdzie mam iść. Może plazmą będziemy napierdzielać? Nie wiem, sam. Zobaczymy. Okej. Mam nadzieję, że teraz pójdzie mi nieco lepiej. A świetu się chowacie, szmoty jedny. Plazma jest strasznie słaba chyba. Bez kitu, jakby były w tym przejściu cały czas, to jak tak napierdzielać tylko, nie? Dobry patent. pięćdziesiąt sześć H P, bardzo mało. Tylko do plazmy. E, żyćka nie ma. Okej. O Jezu! Wszystko wybucha! Jakieś eksplodujące. Ja pierdyle! Niech was chuj strzeli.
Ale trzy śmierci, tak mam dobrze.
A few blocks away in one of the alleyways near the viewing tower, you will find a generator. Plant the first tracking device there.
Będziemy napierdzielać ze zwykłej broni. Może tędy pójdziemy? No chodź, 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 chodź. Nie można pruć do przodu. Na pewno nie można pruć do przodu, bo to do niczego nie, nie prowadzi. A teraz nagle życie wy, wypluwają. Cholery jedne. Okej. No i jak się tu cofniemy. Okej. Wow! Z tyłu! Szmato! Tył. A, z tyłu biegną cholery jedne. Okej. Poganiamy się z nimi troszkę. A czemu nie? A czemu nie? Szmoty! Gadziny jedne przebrzydłe. Kurde. Strasznie szybko napierdzielają, naprawdę. Jeżeli jest taki natłok tych gadzin, to jest naprawdę ciężko się wybronić. Okej. Jest git, jest git. Na razie jest dobrze, już jesteśmy w tym momencie, jeszcze nie zginęliśmy. Okej. Okay. Ym, tutaj nie można kucać, więc no, no. Dziwne, pierwsza chyba gra, strzelanka w moim życiu, że się nie kuca, nie? Spokojnie. <laughs> Okej. Fanty, fanty, fanty. Um, pyk. Okej, zapisywałem to. dwadzieścia minut mamy, jeszcze troszkę pogramy. Mm. <laughs> Później będzie ciekawie naprawdę, bo będzie jeszcze większy rozpierdziel, coraz większe roboty, więc będzie naprawdę ciekawie, mówię wam.
Medical exam.
O właśnie. Ło! Myślałem, że mi się uda, uda schować przed tym.
No. Nie ma co, zniszczenia jakieś są, musicie przyznać. No patrzcie, wszystko się po prostu rozpierdziela. Tak więc, no, są jakieś zniszczenia, nie powiem. Okej.
Curfew ten p m to six A M, strictly enforced.
No nie pójdziemy, idziemy tędy. Okej. Znowu zapisywanko. Wow, wypierdzieliło. Hmm. Także gdyby nie te elementy tutaj dookoła, to... A, widzicie? No patrzcie, no. Logicznie tutaj powinniśmy przejść tędy, ale nie, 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 trzeba przeskoczyć tu, o, tędy. Super, nie? Wow! Jeszcze koło mnie pierdzielnęło. Gincie, szmatławcy! Życie! Łapię od razu. A gdzie dookoła idziesz? No gin! No. Ła! Ła! Szkoda naprawdę, że tu nie ma jakichś granatów. Przydałoby się. Może będą w dalszej części gry. Okej. Tam mamy życie, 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 życie. Idziemy tutaj. Okej. I full health. Teraz niech się nam jeszcze zbroja. Dobrze nam się zbroja regeneruje, że nie musimy też, wiecie, na zbroję zbierać, bo to już by było kompletnie ciężko. Czekać, tam jest jakiś kabelek, coś tam, nie wiem, czy trzeba chodzić. Tędy. Tu mamy tak właśnie. Wow, the fuck. No. Bo czemu by nie? Eee, zniszcz źródło zasilania, żeby włączyć barierę. Dobra, teraz gdzie jest... Gdzie jest źródło? Tutaj?
Podążaj wzdłuż przewodów, tak?
Aha. Haha.
No okej. To idziemy. Ale ono idzie tam w górę. Potem idzie tu, a tutaj nie można już wchodzić z bronią. Tutaj mamy znajdźkę. Między kamieniami, co fajnie. Okej, okej, okej. Czekajcie, gdzie by tu iść?
Welcome to our great team.
Do widzenia. <laughs> mm, czekajcie, gdzie by tu iść? Tędy? Tu coś może będzie? O. Nowe ulepszenie dostępne. Tu mamy nic. No kurwa. No. Pozamiatane, nie? Japońsku. Dobra. Ne. Hm. No kurde, wczoraj w to grałem i nie pamiętam, bo jeszcze do tego momentu doszedłem. Nie pamiętam, co ja w tym momencie zrobiłem. Tu coś rozwalić? Wiem, że to chyba się dało. Ale czy to to, czy to nie to? Chyba nie. Dobra, a więc pójdziemy tutaj. Tu są jakieś drzwi. Nie lubię tak, wiecie, stanąć w miejscu nagle w grze, bo miał być dynamicznie. No nic, tu się w tym miejscu pożegnamy. E, mam nadzieję, że odcinek wam się podobał i będziecie czekali na więcej, tak? Wiem, że strasznie lamię, wiem, wiem, nie musicie mi tego pisać. Tak więc, no nic, trzeba będzie zniszczyć... Ech, no chcę tam wejść, nie mogę. Trzeba będzie zniszczyć źródło zasilania, żeby tam wejść. Ale ja sobie to ogarnę już następnym razem. Także dzięki wam wszystkim za oglądanie, trzymajcie się i cześć. Fajnie się strzela. Na razie.